Jesteśmy teraz na dworcu P K P w Pisie. Musimy przejść dołem na drugą stronę i jesteśmy już naprawdę bardzo, bardzo blisko. Ale nagram wam ten dworzec, bo wieczorem, bo może nie będzie potem okazji tego zrobić drugi raz. Pociągi do Salerno, może do Salerno. Jak widać, pusto i ruchu nie ma. No, dworzec, podziemia dworca to trudno mi porównać, no. Ale czysto jest, no. Czysto jest, ale to mówisz, brudno? Niekoniecznie. Wyjście takie same na perony. Dworcowi poświęcimy trochę więcej czasu, ale to jutro albo pojutrze. Generalnie przemieszczanie się jest dosyć proste. Moim zdaniem. Z, oczywiście za pomocą, z pomocą dziadka Google. O, to i dworzec. A właściwie wyjście z niego. Tam stoją jakieś pociągi. Chyba jeden nawet. No i my musimy stąd wyleźć.
Skręć w lewo.
Tam. Tutaj. Hmm? I palemki, palemki, które dopiero będzie. I to jest dworzec P K P, słuchajcie. Dworzec P K P w Pisie. A tak oznaczają też chodniki, wiecie, o takim czymś. <laughs> Oto. Podobnie spotkałem się we Fiumicino, tylko że Tam. Cholera. Dobra. Dobra, słuchajcie. A tak wygląda nasz pokój. I wcale nie jest źle. Nie jest to pięciogwiazdkowy hotel, ale najważniejsze, że ma widok z balkonem na ulicę. Ma też łóżko, które jest czyste, o którym chyba oboje marzymy, żeby się wyspać. Nie ma kibla, ale kibel jest na zewnątrz, łazienka jest wspólna. A ceny? Ceny to wam powiem później. Zaraz pokażę wam wyjście na balkon. Takie oto widoki. Typowa, typowe Włochy. No co mam powiedzieć? Typowe Włochy. Ulica na dole. No kurde bajera, powiem wam. Cały hotel pokażę wam później od środka.